Dlaczego twój pies nie chce jeść? Pięć zaskakujących powodów. I jak sobie z nimi poradzić? Znasz ten scenariusz? Twój pies jeszcze wczoraj z entuzjazmem jadł z miski, a dziś tylko wącha jedzenie i odchodzi? To może być nie tylko kaprys czy przejściowe rozdrażnienie, ale sygnał, że coś jest nie tak. W tym materiale przyjrzymy się pięciu naprawdę niespodziewanym przyczynom, przez które twój pupil może odmawiać jedzenia. Podpowiemy też, co możesz zrobić w każdej sytuacji. Bez paniki, wiele z tych problemów da się szybko rozwiązać. Brak apetytu u psa to jeden z najczęstszych problemów zgłaszanych przez właścicieli czworonogów. Może być symptomem poważnych problemów zdrowotnych lub wynikać z mniej oczywistych przyczyn. Chociaż krótkotrwała niechęć do jedzenia nie musi być powodem do niepokoju, przedłużający się brak apetytu powinien skłonić właściciela do podjęcia odpowiednich działań. W niniejszym scenariuszu filmowym przedstawiamy pięć zaskakujących powodów, dla których pies może odmawiać jedzenia oraz skuteczne metody radzenia sobie z tym problemem. Zrozumienie tych mniej oczywistych przyczyn pozwoli właścicielom szybciej zidentyfikować problem i przywrócić pupilowi zdrowy apetyt. jeden. Poczucie braku bezpieczeństwa podczas jedzenia. Psy, podobnie jak ich przodkowie, mają głęboko zakorzenione instynkty związane z jedzeniem. Jednym z najbardziej zaskakujących powodów braku apetytu może być poczucie zagrożenia lub dyskomfortu w miejscu karmienia. Niektóre psy nie chcą jeść, ponieważ nie czują się bezpiecznie w przestrzeni, w której są karmione. Ten problem może być szczególnie widoczny u psów adoptowanych, które mogły mieć negatywne doświadczenia związane z jedzeniem w przeszłości, lub u zwierząt, które doświadczyły traumy. Poczucie zagrożenia podczas jedzenia może wynikać z różnych czynników środowiskowych. Niektóre psy wolą jeść w obecności ludzi, podczas gdy inne preferują spokojne, odosobnione miejsce. Hałasy, obecność innych zwierząt lub ludzi, a nawet niewłaściwe umiejscowienie miski mogą wpływać na to, czy pies zdecyduje się zjeść swoją porcję. W naturze moment jedzenia to czas, gdy zwierzę jest najbardziej narażone na atak. Dlatego psy instynktownie szukają bezpiecznego miejsca do spożywania posiłku. Istotnym aspektem, na który wielu właścicieli nie zwraca uwagi, jest rutyna karmienia. Psy to zwierzęta, które dobrze funkcjonują w przewidywalnym środowisku, a nagłe zmiany w harmonogramie posiłków mogą prowadzić do stresu i odmowy jedzenia. Prowadzenie stałych pór karmienia, usuwanie miski po kilkunastu minutach oraz ograniczenie przysmaków między posiłkami to podstawowe elementy, które pomagają wypracować zdrowe nawyki żywieniowe i zwiększyć poczucie bezpieczeństwa psa podczas posiłku.
Jak stworzyć bezpieczną przestrzeń do jedzenia? Aby rozwiązać problem psa, który nie chce jeść z powodu braku poczucia bezpieczeństwa, należy stworzyć spokojne i komfortowe warunki do spożywania posiłku. Pierwszym krokiem jest znalezienie odpowiedniego miejsca na miskę, cichego kąta, gdzie pies nie będzie niepokojony przez innych domowników czy hałasy. Dobrym rozwiązaniem może być karmienie w oddzielnym pomieszczeniu lub wykorzystanie barierek, które odgrodzą psa podczas posiłku od potencjalnych źródeł stresu. Prowadzenie przewidywalnej rutyny karmienia jest równie ważne jak odpowiednie miejsce. Psy powinny być karmione o stałych porach, co pomaga budować poczucie bezpieczeństwa i przewidywalności. Jeśli masz więcej niż jednego psa, karm je osobno, aby uniknąć rywalizacji o jedzenie, która może być źródłem stresu. Obserwuj zachowanie psa podczas jedzenia. Jeśli zauważysz oznaki niepokoju, takie jak częste przerywanie posiłku i rozglądanie się, pomyśl o zmianie miejsca karmienia. W przypadku psów szczególnie lękliwych pomocne może być stopniowe budowanie pozytywnych skojarzeń z miejscem karmienia. Możesz to osiągnąć poprzez podawanie ulubionych przysmaków w pobliżu miski, chwalenie psa za spokojne zachowanie podczas jedzenia oraz unikanie zakłócania spokoju psa w trakcie posiłku. Cierpliwość i konsekwencja są kluczowe. Budowanie poczucia bezpieczeństwa wymaga czasu, ale efekty są warte wysiłku. dwa. Utrata węchu i jej wpływ na apetyt psa. Zmysł węchu odgrywa fundamentalną rolę w stymulowaniu apetytu u psów, co jest często niedocenianym aspektem ich odżywiania. Psi nos jest niezwykle czuły, zawiera około pięćdziesiąt razy więcej receptorów węchowych niż nos człowieka. Ten wyspecjalizowany narząd jest kluczowy dla prawidłowego funkcjonowania ośrodka głodu w mózgu psa. Zapach pokarmu bezpośrednio stymuluje ten ośrodek, wywołując uczucie głodu i chęć jedzenia. Gdy pies traci węch, naturalny mechanizm pobudzania apetytu zostaje zaburzony, co może prowadzić do znacznego spadku zainteresowania pokarmem. Utrata węchu u psów może być spowodowana wieloma czynnikami. Infekcje górnych dróg oddechowych, zapalenie zatok, polipów nosowych czy przeziębienia to najczęstsze przyczyny czasowej utraty węchu. W niektórych przypadkach problem może mieć podłoże neurologiczne, związane z uszkodzeniem nerwów odpowiedzialnych za przekazywanie informacji zapachowych do mózgu. Starsze psy częściej doświadczają osłabienia zmysłu węchu jako naturalnej konsekwencji procesu starzenia, co może tłumaczyć, dlaczego niektóre starsze psy stają się bardziej wybredne. Interesującym aspektem relacji między węchem a apetytem jest wzajemne uzupełnianie się zmysłów węchu i smaku.
Gdy pies traci węch, jednocześnie doświadcza znacznego osłabienia zdolności rozpoznawania smaków, ponieważ te dwa zmysły ściśle ze sobą współpracują. To wyjaśnia, dlaczego psy z zaburzeniami węchu często całkowicie tracą zainteresowanie nawet swoimi ulubionymi pokarmami. Bez zdolności wąchania jedzenie traci większość swoich właściwości sensorycznych, które normalnie sprawiają, że jest atrakcyjne. Jak pomóc psu z zaburzeniami węchu? W przypadku podejrzenia, że brak apetytu u psa jest związany z utratą węchu, kluczowe jest zidentyfikowanie i leczenie pierwotnej przyczyny problemu. Jeśli przyczyną są infekcje dróg oddechowych lub inne schorzenia, niezbędna jest konsultacja z lekarzem weterynarii, który może zalecić odpowiednie leczenie. Antybiotyki, leki przeciwzapalne czy inne farmaceutyki mogą pomóc w zwalczeniu infekcji i przywróceniu funkcji węchowej. W międzyczasie można zastosować kilka technik, które zachęcą psa do jedzenia, pomimo osłabionego węchu. Podgrzewanie karmy do temperatury ciała, około trzydzieści osiem stopni, znacząco zwiększa intensywność jej zapachu, co może pomóc w pobudzeniu apetytu nawet u psów z osłabionym zmysłem węchu. Dodatkowo można wzbogacić pokarm o składniki o intensywnym zapachu, takie jak bulion mięsny czy olej z łososia, które mogą przebić się przez barierę osłabionego węchu i zachęcić psa do jedzenia. Niezwykle skuteczną metodą jest również zwiększenie atrakcyjności wizualnej i tekstury pokarmu. Psy z osłabionym węchem w większym stopniu polegają na innych zmysłach, takich jak wzrok i dotyk. Mieszanie karm suchych z mokrymi, dodawanie różnorodnych tekstur i stosowanie interaktywnych zabawek do karmienia może zwiększyć zainteresowanie jedzeniem. W szczególnie trudnych przypadkach można rozważyć tymczasową zmianę na dietę domową o intensywniejszym zapachu i smaku, zawsze jednak konsultując jej skład z lekarzem weterynarii, aby zapewnić odpowiednie zbilansowanie składników odżywczych. trzy. Nuda pokarmowa i wybredność. Zjawisko nudy pokarmowej, choć może wydawać się antropomorfizacją, jest rzeczywistym problemem dotykającym wiele psów. Podobnie jak ludzie, psy mogą znudzić się spożywaniem tego samego pokarmu dzień po dniu, przez miesiące czy lata. Wyobraźmy sobie, że musielibyśmy jeść te same płatki śniadaniowe na każdy posiłek przez całe życie. Taka perspektywa mogłaby szybko doprowadzić do znudzenia pokarmem. Psy, szczególnie te bardziej inteligentne lub z rozwiniętym zmysłem smaku, mogą doświadczać podobnej frustracji związanej z monotonią diety. Interesującym aspektem jest to, że wiele psów wykazuje wybredność tylko w określonych warunkach.
Pies może odmawiać jedzenia swojej regularnej karmy, jednocześnie z entuzjazmem przyjmując przysmaki lub jedzenie ze stołu. To zachowanie wskazuje, że problem nie leży w braku apetytu jako takim, lecz, lecz w preferencjach smakowych lub znudzeniu codziennym pokarmem. Badania behawioralne sugerują, że psy, które doświadczyły różnorodności w diecie, szczególnie we wczesnych etapach życia, częściej wykazują wybredność pokarmową w późniejszym wieku. Warto zauważyć, że wybredność pokarmowa rzadko występuje u psów żyjących w naturze lub mających ograniczony dostęp do pokarmu. Jest to raczej cecha nabyta w środowisku domowym, gdzie psy mają zapewnioną stałą dostępność jedzenia i nie muszą konkurować o zasoby. Dodatkowo nadmierne rozpieszczanie psa przysmakami między posiłkami może prowadzić do selektywnego jedzenia, gdyż zwierzę uczy się, że odmowa regularnego posiłku może skutkować otrzymaniem czegoś smaczniejszego. Strategie urozmaicania diety i przełamywania wybredności. Aby skutecznie radzić sobie z nudą pokarmową i wybrednością psa, kluczowe jest wprowadzenie zróżnicowania do jego diety, jednocześnie utrzymując zbilansowane odżywianie. Jedną z najprostszych metod jest naprzemienne stosowanie różnych smaków tej samej marki karmy, co zapewnia zmienność doznań smakowych przy zachowaniu podobnego składu odżywczego. Takie podejście jest szczególnie korzystne dla psów o wrażliwym układzie pokarmowym, które mogą źle reagować na radykalne zmiany diety. Dla psów, które przejadły się suchą karmą, skuteczną strategią może być mieszanie karmy suchej z mokrą lub dodawanie niewielkich ilości bezpiecznych dla psów produktów ludzkich, takich jak gotowane mięso, warzywa czy jogurt naturalny. Ważne jest, aby dodatki te stanowiły nie więcej niż dziesięć procent całkowitej kaloryczności diety, aby uniknąć niedoborów składników odżywczych. Podgrzewanie karmy do temperatury ciała również zwiększa jej atrakcyjność, uwalniając intensywniejszy zapach i podkreślając smak. Wprowadzanie różnorodności warto połączyć z wyrabianiem zdrowych nawyków żywieniowych. Ustalenie stałych pór karmienia i konsekwentne usuwanie miski po piętnastu do dwudziestu minutach, niezależnie od tego, czy pies zjadł posiłek, uczy go, że jedzenie nie jest stale dostępne. Ta metoda opiera się na naturalistycznym podejściu do karmienia. W naturze psy nie mają stałego dostępu do pokarmu i muszą jeść, gdy mają taką możliwość. Po kilku pominiętych posiłkach większość psów wraca do regularnego jedzenia, gdyż głód naturalnie przezwycięża wybredność. W przypadku szczególnie uporczywej wybredności warto rozważyć wykorzystanie interaktywnych zabawek do karmienia lub technik treningu pozytywnego.
które uczynią posiłek ekscytującym doświadczeniem. Przekształcenie czasu karmienia w sesję treningową lub zabawę w poszukiwanie pokarmu może wzbudzić zainteresowanie nawet u najbardziej wybrednego psa. Niezależnie od wybranej strategii, kluczowa jest konsekwencja i cierpliwość. Przełamywanie wybredności to proces, który wymaga czasu. cztery. Skutki uboczne szczepień i leków jako przyczyna braku apetytu. Interwencje medyczne, takie jak szczepienia i farmakoterapia, choć niezbędne dla zdrowia psa, mogą czasowo wpływać na jego apetyt. Szczepienia ochronne, które stymulują układ odpornościowy do produkcji przeciwciał, mogą wywoływać przejściowe efekty uboczne, w tym spadek apetytu. Jest to normalna reakcja organizmu, który koncentruje swoją energię na odpowiedzi immunologicznej. Taka reakcja zazwyczaj trwa krótko, od kilku godzin do dwóch dni po szczepieniu i nie powinna być powodem do niepokoju, o ile pies zachowuje swoją zwykłą aktywność i nie wykazuje innych objawów chorobowych. Różne szczepionki mogą wywoływać różne reakcje w organizmie psa. Szczepienia wieloskładnikowe, które chronią przed kilkoma chorobami jednocześnie, częściej powodują przejściowe osłabienie apetytu niż szczepienia jednoskładnikowe. Reakcja na szczepienie może być również silniejsza u szczeniąt i młodych psów, które przechodzą pierwsze szczepienia w życiu, oraz u psów z osłabionym układem odpornościowym lub przewlekłymi chorobami. Leki stosowane w leczeniu psów mogą również znacząco wpływać na apetyt. Antybiotyki, leki przeciwbólowe, środki przeciwzapalne, leki psychotropowe i wiele innych preparatów farmaceutycznych może jako skutek uboczny powodować zmniejszenie łaknienia. Niektóre leki, jak na przykład te stosowane w leczeniu alergii, mogą wejść w interakcję ze szczepionkami, co dodatkowo zwiększa ryzyko wystąpienia skutków ubocznych, w tym braku apetytu. Jest to szczególnie ważne dla właścicieli psów alergicznych, którzy powinni zawsze informować lekarza weterynarii o wszystkich przyjmowanych przez psa lekach przed zaplanowanym szczepieniem. Jak postępować w przypadku utraty apetytu po interwencji medycznej? W przypadku przejściowej utraty apetytu związanej ze szczepieniem lub przyjmowaniem leków, kluczowe jest odpowiednie postępowanie, które pomoże psu przejść przez ten okres bez komplikacji zdrowotnych.
Przede wszystkim należy zapewnić psu stały dostęp do świeżej wody, aby zapobiec odwodnieniu, które może nastąpić szybciej niż głodzenie. Monitorowanie ilości wypijanej wody jest równie ważne jak obserwowanie apetytu. Znaczne zmniejszenie przyjmowania płynów powinno być sygnałem do kontaktu z lekarzem weterynarii. Przez pierwsze dwie doby po szczepieniu lub rozpoczęciu nowej terapii lekowej zaleca się oferowanie psu mniejszych, ale częstszych posiłków. Karma może być wzbogacona o składniki zwiększające jej atrakcyjność, takie jak ciepły bulion czy niewielka ilość gotowanego mięsa. Jeśli pies regularnie przyjmuje leki, które wpływają na jego apetyt, warto skonsultować z lekarzem weterynarii możliwość modyfikacji dawkowania lub zmiany pory podawania leków tak, aby zminimalizować ich wpływ na przyjmowanie pokarmu. Jeżeli brak apetytu utrzymuje się dłużej niż dwa dni po szczepieniu lub rozpoczęciu terapii, towarzyszy mu letarg, wymioty, biegunka lub inne niepokojące objawy, niezbędna jest niezwłoczna konsultacja weterynaryjna. Może to wskazywać na niepożądaną reakcję na szczepionkę lub lek, która wymaga interwencji medycznej. W niektórych przypadkach lekarz może zalecić zmianę leku na alternatywny preparat o podobnym działaniu, ale mniej wpływający na apetyt lub podanie leków wspomagających łaknienie, aby pomóc psu przejść przez trudny okres terapii bez ryzyka niedożywienia. pięć. Ukryte problemy stomatologiczne, a odmowa jedzenia. Problemy stomatologiczne stanowią jedną z najczęstszych, a jednocześnie najbardziej niedostrzeganych przyczyn braku apetytu u psów. Według badań weterynaryjnych ponad osiemdziesiąt procent psów powyżej trzeciego roku życia cierpi na jakąś formę choroby przyzębia, która może powodować dyskomfort lub ostry ból podczas jedzenia. Podobnie jak ludzie, psy mogą unikać jedzenia, gdy proces ten staje się bolesny. Różnica polega na tym, że psy nie potrafią bezpośrednio zakomunikować swojego dyskomfortu, co sprawia, że problemy stomatologiczne często pozostają niezauważone przez długi czas. Spektrum stomatologicznych problemów, które mogą wpływać na apetyt psa, jest szerokie i obejmuje zarówno łagodne, jak i poważne stany. Kamień nazębny i zapalenie dziąseł to najczęstsze problemy, które początkowo mogą powodować jedynie niewielki dyskomfort, ale z czasem prowadzą do poważniejszych komplikacji. Bardziej zaawansowane problemy obejmują ropnie zębów, pęknięte lub złamane zęby, infekcje i nowotwory jamy ustnej. Szczególnie niebezpieczne są ropnie korzeni zębów, które mogą pozostawać niewidoczne podczas standardowego badania jamy ustnej, a powodować intensywny ból. Interesującą obserwacją jest to, że psy z problemami stomatologicznymi często wykazują preferencję dla miękkich pokarmów, unikając jednocześnie suchej karmy.
Jest to naturalna strategia adaptacyjna, mająca na celu minimalizację bólu podczas jedzenia. Niektóre psy mogą również wykazywać jednostronną preferencję żucia, co wskazuje na ból zlokalizowany po określonej stronie jamy ustnej. Te subtelne zmiany w zachowaniu żywieniowym mogą być pierwszymi wskazówkami, że pies cierpi z powodu problemów stomatologicznych. Diagnoza i leczenie problemów stomatologicznych u psów. Rozpoznanie problemów stomatologicznych u psa wymaga czujności i regularnych kontroli. Właściciele powinni zwrócić uwagę na takie sygnały ostrzegawcze jak nieprzyjemny zapach z pyska, nadmierne ślinienie się, przebarwienia zębów, widoczny kamień nazębny, krwawiące dziąsła czy jednostronne żucie. Szczególnie niepokojącym objawem jest wypuszczanie jedzenia z pyska podczas próby jedzenia, co może wskazywać na ostry ból w trakcie żucia. Regularne badania stomatologiczne przeprowadzane przez lekarza weterynarii są kluczowe dla wczesnego wykrywania problemów. Pełna ocena stanu jamy ustnej często wymaga sedacji lub znieczulenia ogólnego, ponieważ tylko wtedy lekarz może dokładnie zbadać wszystkie zęby, w tym ich korzenie, oraz wykonać zdjęcia rentgenowskie, które mogą ujawnić problemy niewidoczne gołym okiem. Wczesna diagnoza i leczenie mogą zapobiec rozwinięciu się poważniejszych problemów i związanego z nimi chronicznego bólu. Leczenie problemów stomatologicznych zależy od ich rodzaju i zaawansowania. W przypadku kamienia nazębnego i wczesnego stadium zapalenia dziąseł, profesjonalne czyszczenie zębów wykonane przez weterynarza może przynieść znaczną poprawę. Bardziej zaawansowane problemy mogą wymagać ekstrakcji zębów, leczenia kanałowego, antybiotykoterapii lub nawet interwencji chirurgicznej. Po leczeniu większość psów wykazuje dramatyczną poprawę apetytu, co potwierdza, że problem stomatologiczny był istotną przyczyną odmowy jedzenia. Profilaktyka jest równie ważna jak leczenie. Regularne szczotkowanie zębów psa specjalistyczną pastą do zębów dla zwierząt, nigdy pastą dla ludzi, stosowanie gryzaków dentystycznych, specjalistycznej karmy wspomagającej higienę jamy ustnej oraz coroczne kontrole stomatologiczne mogą znacząco zmniejszyć ryzyko wystąpienia problemów z zębami i dziąsłami. Takie działania profilaktyczne nie tylko poprawiają komfort życia psa, ale również mogą zapobiec kosztownemu leczeniu w przyszłości. Podsumowanie. Kompleksowe podejście do problemu braku apetytu u psa. Kiedy należy zgłosić się do weterynarza? Brak apetytu u psa, choć czasem spowodowany niegroźnymi czynnikami, może być również objawem poważnych chorób wymagających natychmiastowej interwencji medycznej.
Istnieją konkretne sytuacje, w których konsultacja weterynaryjna jest bezwzględnie konieczna. Jeśli pies odmawia jedzenia przez więcej niż dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin, a szczególnie jeśli jednocześnie nie pije wody, należy niezwłocznie skontaktować się z lekarzem weterynarii. Odwodnienie może nastąpić bardzo szybko, szczególnie u małych ras i szczeniąt, prowadząc do poważnych komplikacji zdrowotnych. Alarmującym sygnałem jest też współwystępowanie innych objawów chorobowych wraz z brakiem apetytu: letarg, wymioty, biegunka, trudności z oddychaniem, żółtaczka, zażółcenie błon śluzowych i białkówek oczu, czy znaczna utrata wagi to objawy, które w połączeniu z brakiem apetytu mogą wskazywać na poważne schorzenia, takie jak niewydolność nerek, choroby wątroby, nowotwory czy infekcje. W takich przypadkach szybka diagnoza i leczenie mogą być kluczowe dla pomyślnego rokowania. Właściciele psów należących do ras predysponowanych do określonych chorób powinni być szczególnie czujni. Na przykład duże rasy z głęboką klatką piersiową są bardziej narażone na skręt żołądka, stan zagrażający życiu, którego jednym z pierwszych objawów może być niechęć do jedzenia połączona z niepokojem i próbami wymiotu. W takiej sytuacji liczy się każda minuta, a opóźnienie w udzieleniu pomocy weterynaryjnej może mieć fatalne skutki. Zintegrowane podejście do poprawy apetytu psa. Skuteczne radzenie sobie z brakiem apetytu u psa wymaga kompleksowego podejścia, które uwzględnia wszystkie potencjalne przyczyny problemu i stosuje wielotorowe działania naprawcze. Punktem wyjścia powinno być wykluczenie problemów medycznych poprzez konsultację weterynaryjną i niezbędne badania diagnostyczne. Po wyeliminowaniu poważnych przyczyn zdrowotnych można skupić się na modyfikacjach środowiskowych i behawioralnych, które mogą poprawić apetyt psa. Jednym z kluczowych elementów zintegrowanego podejścia jest zapewnienie psu odpowiedniego środowiska do jedzenia. Obejmuje to wybór spokojnego miejsca na miskę, eliminację potencjalnych stresorów podczas posiłków oraz ustalenie przewidywalnej rutyny karmienia. Równolegle warto pracować nad uatrakcyjnieniem samego pokarmu poprzez podgrzewanie, dodawanie smakowitych dodatków czy stosowanie naprzemiennie różnych rodzajów karmy. Techniki te mogą być szczególnie skuteczne w przypadku psów wybrednych lub takich, które doświadczają nudy pokarmowej. W trudniejszych przypadkach pomocne może być zastosowanie technik modyfikacji zachowania, takich jak pozytywne wzmocnienie podczas jedzenia czy wykorzystanie interaktywnych zabawek do karmienia. Niektórzy właściciele z powodzeniem stosują również krótkotrwałe głodówki, pozostawiając miskę z karmą tylko przez określony czas, a następnie zabierając ją niezależnie od tego, czy pies zjadł posiłek.
Ta technika bazuje na naturalnym instynkcie psa do jedzenia, gdy pokarm jest dostępny, i może pomóc przełamać nawet uporczywą wybredność. Należy pamiętać, że poprawa apetytu psa to często proces wymagający cierpliwości i konsekwencji. Nawet najbardziej wybredny pies może wrócić do regularnego jedzenia przy odpowiednim podejściu, które łączy dbałość o jego zdrowie fizyczne z troską o komfort psychiczny. Kluczem do sukcesu jest zrozumienie, że brak apetytu nie jest kaprysem, lecz formą komunikacji, przez którą pies sygnalizuje swoje potrzeby lub dyskomfort. Podziel się w komentarzu, czy twój pies kiedykolwiek odmawiał jedzenia i co wam wtedy pomogło. Jeżeli film okazał się dla ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Psia Akademia. Nie zapomnij też włączyć dzwoneczka i ta, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Psiej Akademii.